Szukasz wygodnego domu dla swojej rodziny? Zapraszam do Kiełczowa. Mam dla Ciebie wyjątkową ofertę. Obejrzyj ten film do końca. Ten dom może być właśnie dla Ciebie. Na sprzedaż dom wolnostojący z garażem. Dom został zaprojektowany z myślą o potrzebach dużej rodziny. Po przekroczeniu progu domu i przejściu przez wiatrołap wita nas część dzienna, czyli salon z kominkiem z wyjściem na oranżerię i ogródek, a także otwarta kuchnia z jadalnią. Spędzanie czasu z rodziną stanie się przyjemniejsze, a przyjmowanie gości znacznie łatwiejsze. Na parterze znajdują się jeszcze pokój, łazienka oraz pomieszczenie gospodarcze. Jest też bezpośrednie przejście do garażu. Schody prowadzą nas na piętro domu, gdzie są 4 sypialnie. Dzięki oddzielnym pokojom każdy członek rodziny będzie miał swoje miejsce, by się zrelaksować i odpocząć. Na piętrze jest także druga łazienka. Dom zapewni dużo przestrzeni i komfortu, a ogród stworzy idealne środowisko dla osób ceniących kontakt z naturą. Kiełczów oferuje spokojne otoczenie będące doskonałym miejscem do codziennego rodzinnego życia. Ze względu na rozkład oraz doskonałą lokalizację blisko szkoły i Orlika, ten dom jest idealny dla rodziny z dziećmi. Zainteresowała Cię ta nieruchomość? Daj znać w komentarzu. Masz pytania? Napisz lub zadzwoń do mnie, a umówimy się na prezentację tego wyjątkowego domu.